Także siemanko, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym live, na kolejnym live'iku z G T A R P. Dziś będzie dycha.
Ale pan tu szeroki jest.
Jestem szeroki, bo dużo ćwiczę.
No widać, widać.
Panie policjancie, zostałem odszukany.
Mhm. A to znaczy oszukany, tak?
No.
No i co się stało, proszę pana?
Miałem czarne alufelgi, kurwa.
No.
I mam teraz nie czarne alufelgi.
Kurde,
Trzeszczy.
Mechanik pana odszukał.
a czarne bardziej by pasowało, co? Czarne by bardziej pasowało, tak mi się wydaje.
No, ale były czarne.
Ale to co, był pan u mechanika i mechanik ten?
No, ja zapłaciłem za czarne, a mam takie.
No to pan powinien wrócić do mechanika i zgłosić mu to, bo to, to już nie moja wina, proszę pana, wie pan?
Niech pan zobaczy nad kole.
No.
No to pod spodem to jest jakby ktoś nałożył na to plastik.
Ale ładna B M K.
Mhm.
Kurde.
Proszę pana, no to jak mówię, to, to, to nie do mnie, to do mechanika, bo to ja tutaj nic nie zrobię, nie znam
Na lewą stronę ktoś koło założył.
No ale jak mnie ten, yy, wy, wykolegował mnie.
się. Wie pan, może mieli błąd jakiś techniczny na warsztacie, coś tam zły mechanik się zajął i tym podobne.
Kelos inwestuje siedem złotych. Cześć Sinek, do której planujesz
No nie wiem, podjedzie pan, zapyta.
A jak mi nie wypłacą kasy? O, o, czekajcie, Marek dzwoni. No, halo, halo.
Okej.
No jestem na policji, zgłaszam to, no. No spokojnie, mówią, że mam jechać do mechanika.
Jezu, ale go powykręcało gościa.
No, no. Dobra, trzymaj się, Marek, zadzwonię, bo z policją gadam. Że z nimi nie gadać?
Ja bym go tam jakimś narkotestem zrobił, nie? Bo kurczę, powykręcany.
Aha. A ja nie, ja zgłaszam, bo mnie na kasę oszukali. No, no siema. Już jestem, Marek dzwonił, proszę pana.
Kurde.
To panie szanowny, jak mówię, do mechaników, jeżeli mechanicy nic z tym nie zrobią, to do zarządu mechaników. Nie wiem, jak oni tam mają jakieś składać.
Który to rocznik? E cztery sześć?
I bieżący.
Najnowszy, tak? dwa tysiące trzy.
No ja ją mam od czterech dni.
Najnowsza to chyba w dwa tysiące trzecim, jak dobrze kojarzę, wychodziła. Ale się mogę mylić.
No to ta jest y, nowsza. Nowsza jest, bo silnik ma ten. Y, od M pięć, opony od M sześć, a karoserię to ja nie wiem skąd ci mechanicy ją wyczesnęli.
To z M sześć są te?
Z M sześć to są, proszę pana. Z M X sześć bym powiedział. No nic, no to szybki.
Co tu za motor jest w środku?
Nie, nie, to jest samochód, proszę pana.
A, rozumiem, okej. Tak, ale mi chodzi motor, silnik, silnik.
O, silnik, to z przodu.
Jaki? To nie wie pan, rozumiem. No i nie każdy się w sumie interesuje.
No i tu mam wydech.
Ma jechać, tak?
No do przodu i do tyłu i skręca.
To ładny egzemplarz, zadbany.
No tylko, że jest tu problem, pan się nachyli. Tutaj, jak pan popatrzy w, pod nadkolem. Niech pan się rzuci okiem. Się odkleiło.
Mhm. Co się odkleja?
No, plastiki od metalu.
Dokładki?
No, dokładki i nakładki.
Gdzie się odkleja?
No tu na nadkolu jednym i na nadkolu drugim.
To nie jest skręcane jakoś?
No powinno być, a oni to chyba na kropelkę.
A, a to może za dużo kropelki, bo ten, z kropelką to jest tak, trzyma jak jej dużo nie ma, to się mówi.
Aha, w tym to oni chyba dużo dali.
Czy, czy to trzeba tak malutko, no, bo to czym więcej, to tym gorzej z kropelką. To trzeba malutko i tyle, bo czym więcej, to naprawdę nie działa lepiej.
A ja... Dobra, a ja nie tylko byście mogli zapisać, że zgłosiłem, że takie coś miało miejsce?
Adameczek sto dwadzieścia.
Nie, ja tylko wiem, proszę pana, jak na to auto było zarobione. To tyle wiem, a więcej nie wiem.
Mhm.
No dobra, to powiem. Widzę, że pana bardzo to interesuje i jest pan zaintrygowany w oczach.
Chcia... No chciałbym, jeżeli pan tutaj został oszukany, to chciałbym jakkolwiek to rozwiązać dla pana, żeby pan nie czuł się tutaj jakkolwiek poszkodowany.
No właśnie. To powiem panu, chce pan znać historię prawdziwą czy wymyśloną?
E, prawdziwą, wtedy będę mógł pomóc panu w jak najlepszy sposób, żeby pan się poczuł tutaj.
Bo tu się trochę wstydzę.
To możemy przejść na komendę w miejsce, w którym nikt oprócz mnie nie będzie tego słyszał i ewentualnie oficera obok.
Nie, ten gość niech odejdzie, to ja powiem.
Który?
Ten w czapce.
To muszę na komendę pana zaprosić, bo on tutaj może stać.
Oho, dobra, to ja z zamknę.
Dobrze, jasne.
O, otwarłem!
Jeszcze silnik może pan zgasić.
Otwarłem!
Silnik jeszcze, jeszcze zgasić silnik, żeby tutaj nie zanieczyszczało, plus żeby panu się silnik nie zatarł.
<laughs> Endronologia, wiem, słyszałem w telewizorze.
To proszę mówić wszystko, samą prawdę i tylko prawdę.
Yy, no to, kurde, no nie od czego zacząć.
Od samego początku.
No to na samym początku to się urodziłem w małym miejscu.
<laughs> Ale na samym początku tej historii związanej z autem, która pozwoli ustalić, dlaczego został pan oszukany i kto to zrobił.
Z autem. No! Aha, dobra, nie to to powiem.
Jasne.
To jak ja się urodziłem, to sześć lat później,
Okej. Okay. Który rok, dzień, miesiąc, godzina, jak pan zna?
yy, ósmego grudnia, yy, osiem dziewięć, no i, i proszę pana, i się wtedy u, u, urodziłem i potem se sześć lat żyłem.
Mhm. A rocznik? Około siódmej rano, tak? Dobra, okej, zapisane. Okej, a które, znaczy w miejscu, w jakim się pan urodził, szpital pan zna?
Yy, dy, dy, szpital pod wezwaniem Najświętszej Aborcji.
Mama mówiła, albo pan wie jakoś? Okej.
No, poczekaj chwilę,
<laughs> O kurde, to
No, taki
coś,
poważny szpital.
szpital.
coś się jak na
Mhm.
No to chodź,
Ale tutaj w mieście, tak?
feście, no.
Ten
chodź na patrol,
I tak,
miastowy, czy gdzieś indziej?
na patrol.
na, na wlocie
Z Los Santos.
To, to roz...
ten na lewo.
<laughs> Na wlocie, dobra, Pillbox Hill.
A, dobra, okej, okej.
No i chciałem ten jeszcze yy, siostra Klaustyna.
A kto odbierał poród? To też ważne. Wie pan? Dobra, dobra, świetnie.
To jest córka pana Eliasza Makuby.
Dobra, świetnie, to będzie bardzo przydatna informacja, zapisuję.
Potem sześć lat se żyłem, nie? Nauczyłem się chodzić, mówić, sikałem już nawet na stojąco.
Mhm. W jakim wieku pan się nauczył na stojąco sikać?
I cztery, tata mi kazał trzymać pindola.
To, a patrzył się na to?
I nie, tata się odwracał.
Bardzo dobrze, okej, świetnie.
Odwracał się.
A kto jest ojcem? Imię ojca?
Nie znam, uciekł.
Nie. O, <laughs> po papierosy wyszedł, tak?
I po kiełbasę poszedł, bo...
Proszę się nie martwić, mój poszedł po mleko. To jest naturalna kolej rzeczy w tych czasach.
No, to są pojebane czasy.
Mhm.
Siemanko, siemanko.
A co z mamą?
I z mamą, no, ty, mama, ty, właśnie, bo do tego też musimy dojść. No i ona w tych wieku sześciu lat, jak ja miałem, bo ona miała więcej chyba.
Dobra. Mhm. Ile miała?
No, z szesnaście?
Kurwa mać.
Okej, dobra, rozumiem.
Może więcej trochę, wyglądała młodo.
A tata ile miał lat mniej więcej?
Nie pamiętam, brodę miał, mówili na niego Mikołaj.
Okej, <laughs> rozumiem.
Wchodził przez komin i wychodził przez drzwi sypialni mamy.
A, okej.
No i ten, i mnie, to mama chyba...
Dobra, okej.
Mama miała dwadzieścia trzy.
Oh
dwadzieścia trzy w wieku pana sześciu, tak?
No, bo jest dwudziesta trzecia, to mi się wydaje, że tyle miała.
Dobra, to siedemnaście w wieku urodzenia, okej, dobra, to jest też istotna informacja.
No i kto?
A jak się nazywała? Mama, mama, imię, bo nazwisko pewnie to samo.
I... Nie!
Nie.
Nie, nie, mama to była ten, yy, szpagatunia fiflakunia.
O kurde.
Ona była Włoszką.
Okej, rozumiem. A to jak przyjechała tutaj, czy mieszkaliście we Włoszech?
I na pontonie z uchodźcami.
Okej, ale legalnie?
Legalnie.
Mam nadzieję, dobra, świetnie.
Legalnie ponton wynajęli na Sycylii.
Dobra. Mm, a ile jej zajęło w ogóle dotarcie na pontonie? Bo to też istotne bardzo.
I czy była dotarta, to nie wiem, ale przyjechała jak dopłynęli.
Nie.
Okej, ale była, teraz już istotna informacja, bo tutaj trzeba sprawdzić, czy legalnie rzeczywiście była na pontonie, czy jednak z maską tlenową i butlą pod pontonem się trzymała jakoś.
Nie, nie, na pontonie ją z wody wyciągnęli wielorybnicy.
Okej, dobra, świetnie. A ile ich było, tych wielorybników?
Trzy statki i siedem harpunów.
Harpunami łowili?
No, wieloryby.
Okej, dobra, rozumiem.
To są takie większe ryby jak w akwarium pan ma, to trochę większe to już są wieloryby.
Dobra, to... Okej. Dalej tutaj przebywa na terenie U S A?
I tak, cały czas. W Sandy, w Sandy jest, no.
W mieście, tak? W Sandy, a no, tym poza miastem mieszka, w Sandy Shores.
Mhm.
Okej, rozumiem. A pana adres zamieszkania? Ma pan jakieś, czy wynajmuje?
I u, Pici, u Picikeli wynajmuje pokój.
Okej, o, szefa, dobra, rozumiem.
No tam dla ciebie szef, dla mnie alkoholik jebany.
<laughs> Nie, proszę tak nie mówić o szefie, bo to obraza.
Ale lubię go, on jest spoko, tylko że chleje jak świnia.
Dobra. Tak, ale po, tylko poza służbą.
No, żonę bije, czyli tą narzeczoną, no.
Żonę? To już oni są razem?
Narzeczoną, przepraszam.
Mają sami, tak?
Pojebało mało. No, Kim Jong-un tak się tak leją. Do śniadania przed jajówą karate. Po jajówie karate. Mówi, ja pierdolę, wyprowadzam się. I no się doro.
Są oboje tego.
Oni lubią to robić. To jest ich gra wstępna.
A, dobra.
Potem się ruchają na, na dywanie, na trzepaku.
Okej. <laughs> Nie, to, to nie. To nie jest istotne. To nie, panie Pet, to akurat jest nieistotna informacja.
No, ile
E,
To, to pan musiał widzieć, co jak jaja gotuje Picikela w garku.
Zgłaszaj. Minus, minus.
a żeliwnym czy metalowym?
I mają metalowe firmy Master Cook.
O, to dobra firma, droga.
No ale on ma pieniądze, nie? Z tych łapówek i tak dalej.
Wiem, wiem. Fajne auto ma Porsche, taką dziewięćset jedenaście, dziewięćset...
No,
Yy...
to jest nasze wspólne.
Pana też.
Moje też.
To pan jest właścicielem?
Ja i on, ale ja bardziej.
Kurde, świetnie. Pan ma naprawdę fajne auta, zazdroszczę. E czterdzieści sześć, M trzy, tutaj dziewięćset jedenaście. Coś jeszcze ma pan? Tutaj też istotne.
I rower.
Rower. E, jakiej marki?
Meri, Me, Merida.
Merida.
Merida zielona.
Czemu nie Giant?
I miałem kupić sobie Gianta, ale akurat było siodełko takie, co się w dupę wrzyna.
To siodełko można zmienić, panie Pet.
No można zmienić, ale nie było yy, siodełka od Meridy, żeby założyć na Gianta.
A, rozumiem. Nie pasowało. Inny ten, inny gwint.
Nie, nie. No i dupa mi się strasznie obcierała, nawet jak jeździłem na, na przeciw sklepu, to mówię, nie biorę. I no i potem ona poznała tego mojego tatę i oni mnie zrobili, no i tak jak już mówiłem, zostałem urodzony w, Szpitalu Najświętszej Aborcji w wieku sześciu lat kupę na stojąco robiłem.
Na stojąco pan robił?
No normalnie, ręce do góry.
Ale taką rzadką też, czy tylko...
Nie, tylko twardą, na rzadką, na rzadką to do zlewu siadam.
Okej. Do, do, do zlewu?
No, bo nie mamy bidetu w domu, a lubię się pozbyć od razu po robocie.
A to wygodne, szczerze, też tak robię w domu, bo wtedy można od razu podmyć. To jest akurat...
No, dupę trzeba opłukać, to nikt nie, nikt nie sprawdza.
Nie trzeba wstawać, tak, tak. Tylko trzeba umyć porządnie, bo jak ktoś potem na przykład zęby myje albo coś, to mogłoby być takie nie, wie pan, nie na miejscu zostawić nieumyte.
Gorzej mają goście jak my, tak. Ja to nazywam y, Choco Bones niespodzianka dla y, przyjezdnych.
Okej, rozumiem.
I, I właśnie wtedy i ten ojciec ucieknie, ci poszedł do...
Mhm. Ale w wieku tych sześciu lat, tak?
No jak nauczyłem się robić kupę na stojąco.
Okej. A zostawił mu pan niespodziankę Chocobons dla przyjezdnych?
I wcho... Nie właśnie, bo dopiero zacząłem to robić w wieku trzynastu lat.
A, rozumiem, dobra.
I ten, i proszę pana, i właśnie ten problem teraz. No i przychodzę i mama mówi, że, że jest w ciąży.
Znowu?
No.
Braciszek czy siostrzyczka?
No właśnie i tutaj się zaczyna proces zarobkowy na moje B M W. Okazuje się, że siorka.
Ile ma lat już?
Nie wiem, no jest, jest, jest rośliną, to ja nie wiem, ile ona ma.
<laughs> Jak rośliną?
No leży i się ślini, to jest rośliną.
Ojej, a to tak przenośni, dobra, rozumiem. Jezus, współczuję, panie Pet.
No nie wiem, czy tak pan współczuje. No i wtedy, proszę pana, no to jeszcze ona nie była rośliną.
A czemu w ogóle się stał? Wypadek jakiś, czy...
Nie, matka ją urodziła w osiemnastym miesiącu dopiero.
O kurwa.
No bo ona, ona,
Chyba jedyny taki przypadek w U S A, jak nie na świecie.
no bo ona się naoglądała na National Geographic i tam widziała, że słonie takie długie mają, a że ona gruba myślała też, że jest słoń.
A, chciała wziąć przykład.
No mama była niepoczytalna, ona nie umie czytać w ogóle, nie?
Rozumiem.
No i wtedy w mojej głowie zrodził się pomysł, jak zobaczyłem Za szybkich i za wolnych jeden, pierwszą część z Tomem Cruise'em.
Byłem w kinie, byłem w kinie. Bardzo fajny.
No właśnie, świetny film, że chcę mieć B M W cztery sześć.
Ale w M C, w M C. Czy to tylko znaczek doklejony?
Tylko... Nie, nie, to jest fullem pakiet, a silnik to mam, nie?
Okej, ale to silnik ma pan od M pięć, jak dobrze pamiętam, pan mówił.
No, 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 a z tyłu od M sześć, no składaczek, nie?
Tuning, tak, auto.
No, tańsze ubezpieczenie było.
Tańsze? Przecież w M pięć jest chyba większa pojemność niż...
No tak, ale jak ma się składaka, to tanie.
A, to nawet nie wiedziałem. Zniżki ma pan po tacie, czy nie dał?
Yy, nie, nie, po tacie to mam tylko yy, krzywy zgryz.
<laughs> Rozumiem, dobra.
A po mamie mam plat w stopie uszu.
A C też pan posiada, czy nie?
Nie, nie miałem kiedyś...
Autokasko.
Nie, nie, nie. Kaskaderem nigdy nie byłem.
A czyli tylko O C.
I teraz, proszę pana, chodzi mi o to, że no ta siolka też se dorasta, nie? Ja se zacząłem palić papierosy, potem se rzuciłem, a ją tam podlewała matka cały czas jakimś, nie wiem, obornikiem, czy co tam jedzą rośliny, nie?
Pompa zero siedem Inwest pozdrowionka.
Ale cały czas się śliniła.
Wodę chyba, wodę i nawóz.
Wodę, wodę, nawóz i kanapki chyba.
A nie, rosiczki to raczej muchy i inne te takie owady, mięso takie.
Mm, nie, nie, ona robiła tak, jak na karpia się robi zanętę, że w wodzie ma cała ten ch- środek chleba i ten, ja dostawałem y, to
Okej, rozumiem. Mhm.
Hello?
twarde, a ona to miękkie.
Y de la comandante la puta la fiesta.
A, te, te przy... Nie, nie przylepka, to jest koniec chleba. Te takie Jak to się nazywa?
No
No te twarde, te twarde.
Hello.
ośródkę. I ona to se jadła i se rosła, nie?
Dolgórka Mexicana.
No i wtedy, no tak, no jak leży to na całym łóżku.
A jak bardzo? Do ilu rosła? To też jest istotne. A duże łóżko?
No takie metr osiemdziesiąt na metr dwadzieścia. To nie, no ona sama leży.
Nie, bo to... Tak, dwuosobowe. Ale a spada z dwóch stron jednocześnie łóżka?
I nie, bo mamy takie, jak ma pan kojec dla dzieci takie, to nie wypada, nie, nie.
A, wiem, wiem, wiem. Ale chodziło mi, czy wylewa się tak bardziej.
O nie, nie, nigdy w życiu nic nie rozlała.
Nie. Dobra, rozumiem. Czyli materac czysty, nie ubrudzony ani razu, nie zalany.
No i teraz panu chcę powiedzieć bardzo ważne, że pan się skupi, bo to jest cała prawdziwa historia, nie zmyślam. No i gdy siorka ukończyła szesnaście lat, to już mogła, nie?
Dobra. No, mogła, mogła.
Dobra, witam.
No, a ja wtedy miałem szesnaście plus sześć, około dwudziestu czterech.
dwadzieścia cztery, okej.
No, bo dwa razy nie obchodziłem.
Jasne.
Yy, no i, i ten, i...
A w który miesiąc jeszcze drugie? Drugi raz? Bo to ważne.
i nie, nie, jedne mam w maju, a jedne mam w grudniu.
Czy w ten sam dzień? Po prostu dwa razy.
No i siora skończyła szesnaście lat i kiedyś zaprosiłem chłopaków i ona tak leżała, się śliniła, by se popili, nie?
Rozumiem. A ilu i kogo? Dokładnie imiona, nazwiska?
Tego młodego bydołka, Węcławioka starego, yy, szermężny i bidona. Bid...
Ale to na te w maju czy w grudniu?
Na w grudniu.
Okej, w grudniu najpierw.
No i ona tak leży, się ślini, ona już chyba miała osiemnaście czy coś. No i zaczęła parówy opierdalać moim znajomym, nie?
Ale hot dogi kupiliście na jakiejś stacji.
Nie, nie, ona jak leżała tak otwartą buzię miała pokazać tak, o, to oni wkładali parówy i ten.
Dobra. Ale nie powiedziała ani razu nie.
O! Nie, nigdy w życiu.
To bardzo dobrze, to tak można.
Zawsze chciała. No i ja zobaczyłem, mówię, że to jest...
A pan też?
Nie, nie, siorce nie.
O, to dobrze.
Ja zobaczyłem, że to jest potencjał.
Uff.
No ja jej za to kupiłem y, kroplówkę z jedzonkiem, żeby nie musiała gryźć, nie?
Okej.
No i zapraszałem kolegów i brałem za to siano. No i tak się dorobiłem B M W, na które mnie y, okradli, mnie y, mechanicy mnie okradli na tuning.
Mhm. Dobra, czy zna pan imię i nazwisko tego, kto tuningował tą B M K?
No taki gościu był. No fajnie gadał, fajnie gadał, zaczarował mnie.
Gościu, do, a imię i nazwisko. Okej. A to może dlatego pan się dał oszukać. A to był licencjonowany warsztat jakiś? Może Sportmile jakiś?
Licencjonowany. Nie, licencjonowany.
Nie?
Ale co ja siorze powiem, że tyle się naobciągała tych kiełbas i takie gówno mamy?
Licencja. No w sumie to jest dziwne.
Mnie to nie szkoda, to szkoda jej.
No szkoda, szkoda, rzeczywiście, bo to nie powinno tak być. Jak już się tak poświęciła, to powinna być pierwsza klasa.
No właśnie. A ona teraz biedna siedzi, nie no leży.
Siedzi? Leży, no. Ale czy biedna? No chciała w sumie, to nie wiem, czy biedna.
Ona chciała, tylko że ja jej siana za to nie dawałem, temu biedna, nie?
<laughs> Kurde, najgorzej.
Wszystko na B M W poszło.
A który to był warsztat? Gdzie się znajdował?
I no, tam gdzie te penery chodzą takie.
O, to dużo tutaj takich miejsc mamy w mieście.
I taki, zaraz moment, se sprawdzę.
Tam przy okazji tej ośki takiej Grove Street. Grove Street.
Grove Street, no tam gdzie się marihuanę kupuje.
Okej. A kupuje pan?
Nie, bo ja nie palę.
Bardzo dobrze. A sprzedaje pan?
Nie, bo ja nie, nie posiadam.
<laughs> Dobrze, to, dobrze, dobrze, to mi się podoba. E, okej.
Ja to tylko lubię, proszę pana, z nielegalnych rzeczy to pozapierdalać i wyruchać w dupę.
To jest nielegalne?
No jak ktoś nie chce?
A robi pan, jak ktoś nie chce?
I robię tylko jak ktoś chce. Ale myślę o tym, że jakby ktoś nie chciał.
A. A czyli pa- każe pan mówić tej osobie, że nie chce. Ale chce.
Tak, ale ona chce.
Dobra. To bardzo dobre. To jest legalne.
Lubię takie zabawki.
Rozumiem. A zabezpiecza się pan akurat tam, w tamtym miejscu?
Nie.
Czyli tak na hardcora.
Lubię się z gównem poboksować.
A tylko z kobietami, czy mężczyzny też? Mężczyzna?
Mężczyznów nie.
A, okej, rozumiem.
Mężczyźni mnie brzydzą, bo śmierdzą im pachy.
Ale brzydzą pod każdym względem, czy tylko w tych sprawach?
W tych sprawach.
A, rozumiem, dobra. To musimy...
Ale do buzi też bym nie dał, proszę pana. Nie, nie.
Kobiecie czy mężczyźnie?
Mę- mężczyźnie i siorce nie dałbym.
A, a kobiecie?
Dlatego mamy ten... Słyszysz na radiu?
Dałbym.
No.
I co robimy?
E, no, możemy to rozwiązać w sposób taki, że jak pan nie zna imienia i nazwiska mechanika, to możemy podjechać na warsztat i wtedy pan zobaczy, rozejrzy się, porozmawia ewentualnie i zobaczy, czy ten mechanik jest na miejscu.
No nie znam.
Jak będzie, to załatwimy sprawę na miejscu, a jak nie, to ewentualnie tam coś dalej rozwiążemy.
Dobrze, panie policjancie, czy jedziemy moim, czy pana, czy na dwa?
Myślę, że na dwa.
Dobra.
Nie zapierdalamy, kolokwialnie mówiąc, z przepisami.
Nie, nie, ja wiem, wiem, bo przecież jak wy jesteście, to zwalniam, nie?
<laughs> A jak nas nie ma, to nie.
To, to tego nie możecie mi udowodnić.
Eee, jak się pan przyzna, to możemy.
Ja się do niczego nigdy nie przyznałem. O nie!
No na warsztat, no.
Macie, macie nieoryginalny Windows!
Eee, to już nie do mnie sprawa.
To trzeba Picikelli powiedzieć.
Pewnie szef by się tym zajął. A nie wyskakuje przecież komunikat żaden w prawym rogu.
Wyskoczył dymek. Słuchaj, panie policjancie, to jedziemy na ten... Yy...
No ten, gdzie pan tuningował.
No... <gasps> O, mój stary jest!
Gdzie?
No widzę go, czekaj.
Wrócił!
Tata! O kurwa, to jest... O nie, mój tata ma nową kobietę.
To może chodźmy stąd, żeby nie było awantury.
Przecież ona, ta suka cię na kasę jebie. Co pu... Co tu burczysz?
Nie, lepiej nie, bo zaraz trzeba będzie sweter zakładać na głowę i wujaszek będzie rozdzielał.
Dan inwestuje dziewiętnaście złotych czterdzieści sześć Ci kurwa sweter na łeb założę?
Dobra, idziemy.
Wstał.
Stary wstał! I wypierdalaj!
Nie, nie, proszę pana, takich rzeczy to nie możemy robić, awantur tutaj.
Ale już! Nie lubię go.
Chodźmy, chodźmy na warsztat. Załatwmy najpierw jedno.
Ale stary wstał, mówię, walę go na dziąsło, nie?
Nie, nie, tak to nie, bo to wtedy będzie bójka. Jeszcze przed całą komendą. Lepiej opanować emocje.
Nie no, gdyby pana tu nie było, to chyba bym siedział za kokosa.
Nie, nie, nie zrobiłby pan tego. Pan jest dobrym obywatelem, wierzę.
Ja dobry jestem, no.
Panie Pec, mamy tutaj sprawę jednak, wie pan? Bo musimy, musimy bardzo koniecznie podjechać w jedno miejsce w sumie i udzielić wsparcia.
No. To ja na mechaniku będę.
No, tylko że to trochę potrwa, wie pan.
Chcecie się ścigać?
<laughs> Nie, nie, nie. Dobra, panie Pec, sprawa wygląda tak.
Trzy, dwa, jeden!
Pan po prostu...
<laughs> Uwielbiam tego pitbulla, kurwa, to jest debil jak chuj, raz na jakiś czas można sobie odjebać jakąś szopę.